Na wstępie chciałem jeszcze zaznaczyć, że ten materiał został nagrany przed tym, jak Bonex wrzucił na swój kanał dubbing tego teasera, więc nie będę tutaj wklejał cytatów z wersji zdubbingowanej, ale zachęcam was bardzo do obejrzenia tej zdubbingowanej wersji, link dam wam w opisie. Witam was na kanale Underverse Polska. Ja mam na imię Alex, a dzisiaj pokażę wam moją analizę teasera do Underverse 0.5. A jeżeli powstanie analiza mająca więcej sensu, to ją przetłumaczę, a na razie zapraszam was do oglądania. Na początku widzimy wszystkie główne postaci z X-Tail, będące w oryginalnym wymiarze, jednakże oczy postaci są chyba nieco zaświecone na fioletowo. Natomiast oczy X-Gastera są prawie wyblakłe, co może oznaczać, że po wskrzeszeniu ich wszystkich dał im po kawałku swojej duszy. Bądź może dał im po kawałku swojej duszy, bądź też mocy, dzięki temu stracił ją ze swojej duszy, po wkroczeniu do wymiaru oryginalnego, ponieważ wiemy na pewno, że X-Gaster wkroczył ze swoją ekipą do oryginalnego wymiaru, dzięki temu, że Jackie sama spoileruje <laughs> swoją pracę na swoich live streamach z animowania. Ale w każdym razie może to oznaczać, że mocy z jego duszy nie zostało mu już dosyć dużo. Warto też zauważyć, że X-Gaster ma wspomnienie swojej wizji z X-Tail X. Później widzimy Inka, który wypił wszystkie fiolki z emocjami i znowu je odzyskał. I spytał, która część jego gry aktorskiej podobała się X-Gasterowi najbardziej. A następnie zapytał, na czym polega faza trzecia i mówi, że jest pewien, że będzie to niezłe. X-Gaster odpowiedział mu wtedy, żeby go nie popędzał. Ink zareagował na to, mówiąc, że nic nie poradzi, bo jest zbyt podekscytowany. Później odwraca się i ku jego zaskoczeniu pojawia się dorosły X-Chara i mówi: hej, Chara, rzeczywiście urosłeś, co? Nieźle wyglądasz. Jednakże będę tęsknił, kiedy <laughs> byłeś ode mnie niższy. Następnie X-Chara wyciąga trzy fioletowe noże i chce szybko zaatakować Inka, ale przeszkadza mu w tym X-Freeze, którego oczu nie widzimy i który w ręce z nożem ma wisiorek w kształcie serca. Według mnie faza trzecia będzie polegała na tym, że X-Gaster sprawi, że to X-Tail będzie oryginalnym wymiarem i że X-Gaster w pewnym momencie zdradzi Inka, dlatego mu nie powiedział, co to faza trzecia. Cóż, to chyba na tyle na ten odcinek. Jeśli wam się podobał, nie bójcie się napisać komentarza, co wy myślicie o tym odcinku. Zapraszam was jeszcze na mój serwer Discord. Oficjalny serwer Underverse Polska, w którym macie dosyć dużo kanałów do pisania na temat Underverse i nie tylko, więc zapraszam was. Jestem tam dosyć aktywny, więc możecie sobie czasami ze mną pogadać. A tymczasem ja się z wami żegnam i do następnego razu. Pa, pa!